I może zaczniemy od narzędzi, tak króciutko, tak? Waszymi podstawowymi narzędziami y, są linijka, ołówek, nożyczki, plus jeszcze gdzieś tam w koszyczkach poszukajcie sobie, będą to takie dodatkowe dziurkacze, na przykład z choinką, tam z kwiatkami, z aniołkami. Będą to nożyczki, które mają specjalny brzeg, tak? Y, będą to naklejki oczywiście świąteczne, y, jakieś inne dekory, które też zaraz sobie tam znajdziecie. Co tam jeszcze? Kolorowe, kolorowe brystole, wycinanki samoprzylepne. Yy, dalej mamy też tutaj, zaraz sięgnę. Tak, to będzie kartka dla Was, zabieracie do domu. Takie kolorowe bibułki, krepy, tak? Wstążki najróżniejsze. Można też do wykonania takiej kartki użyć kartkę, yy, przepraszam, nie kartkę, tylko serwetkę. Tutaj właśnie Piotrek widzę, o, yy, dotknął.
Do wycinania, tak można.
Na środku stoją foremki do ciasta, do ciastek, do pierniczków, ale można sobie odrysować jakiś wzorek jakiegoś aniołka. Jesteś tam, podaj mi tutaj aniołek jest taki, o właśnie ten. Ja pokażę dzieciom, jak będą chciały, to o, na przykład takiego aniołeczka, tak? Słuchajcie, tutaj mam takie kolory. Kartka się zmieści do małej koperty. Za chwilę każdy z Was wybierze sobie jeden. Kochani, wykonujemy jedną kartkę podczas zajęć i tylko pierwszą stronę wyklejamy, tak? Nie tutaj w środku, tylko tutaj pierwszą stronę. Dlatego można sobie najpierw zapoznać się z materiałami, popróbować, poprzykładać. Nie klei, nie kleić od razu, to nie jest, kochani, to nie jest praca na pięć minut, tak?
Nie od razu kleić właśnie, nie wycinać.
Nie spieszcie się, jak coś Wam nie wyjdzie, odłożyć, wziąć sobie następny, nic się nie stanie.
Nie odrysuję, to zabieram.
Też nie.
Daj Bartek.
Wiecie, to są moje materiały. Chcecie, kochani, możecie podejść sobie coś tutaj podpatrzeć do wykorzystania. Także foremki, jeżeli chcecie coś sobie odrysować, to gdzieś tam na środku. Nie, można biurowe. To to jest to. Położyć naklejkę. Tak? Naklejkę. I trzeba troszeczkę
Nie
Ej, macie tam żółty papier? To, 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 to. A nie, to nie.